Witam na kanale Spędzaj Czas Aktywnie.
Witam, witam. Chciałem Was dzisiaj zabrać na wycieczkę do Beskidu Małego, na ukrytą i zapomnianą historię Auschwitz-Birkenau. Chodzi dokładnie o dom wczasowy, rozrywkowo-wczasowy, który był wybudowany przez więźniów z Auschwitz i służył tylko i wyłącznie dla es es-manów. Także teraz będę się zapuszczał w głąb Beskidu Małego, dokładnie do Międzybrodzia Bialskiego i będę szukał tego domu wczasowego. Zobaczymy, co znajdziemy. Zapraszam. No to udało się dojechać do Międzybrodzia Bialskiego, a teraz będę szukał tej ulicy, gdzie się znajdował ten ośrodek. No, ulicę Kotelnicką znalazłem. Teraz się będę wspinał do góry i szukał tego ośrodka gdzieś tutaj pod lasami. No, widzę, że była tutaj jakaś ostoja, przystanek się nazywała. I tutaj mamy pozostałości, które zostały po domkach. Ale spróbujemy się tam dostać do środka. A reszta już będzie z lektorem.
Józef Mengele, zwany Aniołem Śmierci, autor szalonych i nieludzkich eksperymentów przeprowadzanych w Auschwitz. Józef Kramer, komendant Birkenau. Otto Moll, kierownik krematorium, w którym okrutną śmierć poniosły miliony osób. To tylko niektórzy z gości, którzy odwiedzali Solahütte, nazistowskie letnisko w Międzybrodziu Bialskim. Pierwsze domy wczasowe przeznaczone dla esesmanów powstały na przełomie lata i jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Naziści najczęściej odwiedzali Międzybrodzie Bialskie w soboty. To urokliwe i malownicze miejsce szybko zdobyło ich uznanie. Dlatego też niebawem rozpoczęto budowę nowego ośrodka.
Przy pracach nad powstaniem Solahütte wykorzystano osadzonych w Auschwitz-Birkenau. Pierwsi więźniowie z Oświęcimia przybyli do Międzybrodzia na przełomie października i listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Wydawać by się mogło, że możliwość przynajmniej chwilowej ucieczki z największego obozu koncentracyjnego w Polsce zostanie przez wybranych robotników odebrana jako czas krótkiego oddechu. Prawda była jednak zupełnie inna. Praca przy wznoszeniu ośrodka była równie wyniszczająca jak trudy obozowego życia. Solahütte powstał na stromym, skalistym terenie, na szczycie Kotelnicy. Wszystkie niezbędne do powstania budowli materiały musieli wnieść na szczyt wynoszącego trzysta metrów wzniesienia. Kamieniołom, z którego pozyskiwano materiały do budowy, był oddalony od miejsca budowy o pół godziny drogi. Więźniowie obozu byli zmuszani do dźwigania na swoich plecach ogromnych, ważących nawet pięćdziesiąt kilogramów worków z cementem. Trzeba jednak pamiętać, że robotnicy byli osłabieni warunkami panującymi w Auschwitz-Birkenau. Długotrwały, wyniszczający głód oraz fatalne warunki sanitarne panujące w obozie odcisnęły na nich okrutne piętno. Pracujący przy budowie musieli zmagać się ze skrajnym wyczerpaniem. Także nadzorujący budowę esesmani nie mieli litości dla swoich podwładnych. Więźniowie byli bisi, a nawet szczuci psami. Nic więc dziwnego, że próbowali wszystkich możliwych sposobów, aby uciec od trudów budowy. Najlepiej pokazuje to przykład Tadeusza Pietrzykowskiego, jednego z najbardziej utytułowanych międzywojennych bokserów w Polsce. Wyczerpany okrutnymi warunkami panującymi na budowie, upuścił na swoją nogę drewnianą belkę. Dzięki temu został przewieziony do obozowego szpitala. Niestety, wielu pracujących tam więźniów nie miało tyle szczęścia. Powszechnym zjawiskiem na budowie ośrodka była śmierć z wyczerpania. Gnębieni, traktowani w nieludzki sposób więźniowie ginęli, by mógł powstać elegancki domek wypoczynkowy, w którym wypoczywali ich Casey. Trudno wyobrazić sobie bardziej gorzką ironię losu. Mieszkańcy Międzybrodzia Bielskiego obserwowali pracę więźniów obozu. Ich zeznania dostarczają nam wielu informacji o tym, jak wyglądały poszczególne etapy budowy. Można się domyślać, co czuli widząc swoich rodaków, wycieńczonych katorżniczą pracą oraz długotrwałym głodem. Niektórzy mieszkańcy Międzybrodzia próbowali pomóc skazańcom. Niestety, nie było to takie proste. Esesmani surowo karali wszystkich, którzy odważyliby się nakarmić pracujących więźniów. Dlatego też starano się potajemnie przemycać pożywienie. Chowano je w różnych kryjówkach, takich jak stogi siana, skąd mogli je zabierać więźniowie. Ośrodek został oficjalnie otwarty dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Ostatnie prace porządkowe zostały ukończone w czerwcu tego roku.
Obsługą wypoczywających nazistów zajmowali się przywożeni z obozu w Birkenau więźniowie. Na stałe pracowało tam jedynie kilka kucharek, które musiały dbać o komfort ich oprawców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku z okolic pensjonatu wypędzono wszystkich zamieszkałych tam Polaków. Tereny te zostały zasiedlone przez Volksdeutsche. Byli to ludzie posiadający niemieckie korzenie, które zapewniały im wiele przywilejów i stawiały wyżej w hierarchii społecznej niż Polaków. Dzięki temu personel obozu w Oświęcimiu mógł podczas krótkiego urlopu przebywać wśród ludzi znających język niemiecki. Solahütte był popularnym miejscem wypoczynkowym dla członków S S aż do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Przez cały okres swojego funkcjonowania ośrodek cieszył się ogromną popularnością wśród nazistów. Znajdowało się w nim miejsce dla około trzydziestu kuracjuszy. Goście ośrodka nie mogli na pewno narzekać na brak atrakcji. Ich pobyt w Międzybrodziu upływał pod znakiem tanecznych zabaw, które często trwały aż do świtu. Malownicza okolica zapewniała także rekreację gościom, ceniącym wypoczynek na świeżym powietrzu. Popularną rozrywką esesmanów były polowania, organizowane w pobliskich borach. Nazistowski pensjonat nie przetrwał do chwili obecnej. Został rozebrany w dwa tysiące jedenastym roku. Na miejscu pozostały jedynie szczątkowe ślady udowadniające jego obecność.